A więc siemano mordeczki, z tej strony ja Trejsu i w końcu bardzo długo czekam na ten moment, bo mogę dla was nagrać odcinek, ale nie z byle jakiej gry, bo z Robloxa. Ale nie z byle jakiego trybu, bo z horroru. Jest to dokładnie horror Elmira, który można znaleźć na Robloxie, został wykonany przez Drawing Board Studios i jest on bazowany na dzieciach z czarnymi oczami, dokładnie na legendzie dzieci z czarnymi oczami. I mniej więcej storyline wygląda w ten sposób. You fall asleep on the bus during a school trip. You wake up in the dead of the night to find everyone missing, with only an old hospital in sight. Czyli w skrócie wybraliśmy się na wycieczkę klasową, jednak coś poszło źle, wszyscy zaginęli, a my mamy tylko szpital do dyspozycji, stary szpital do dyspozycji. Wy dobrze wiecie, jak to się chyba skończy, no nie?
Ja też, dlatego się boję.
Anyways, jeżeli chcecie, abym nagrywał więcej takich odcinków, to błagam, zostawcie lajka w górę i koniecznie skomentujcie ten film i napiszcie, jaki chcecie horror, abym dla was nagrał następnym razem, albo może jaką grę na Robloxie, gdyż ogólnie bardzo podoba mi się nagrywanie tej gry. Sam w dodatku lubię grać w Robloxa, więc można to jakoś połączyć, prawda? Wy lubicie oglądać Robloxa, ja lubię grać w Robloxa. Może z tego wyjdzie, prawda? Anyways, zaczynamy grę. A więc dobra, jesteśmy już w grze i wygląda ona dosyć przerażająco, tym bardziej, że już od razu na samym starcie w menu głównym widzimy kostnicę, dlatego boję się, <laughs> dobra? Boję się. Zajebista reklama z tyłu, no nie? Dobra, mamy tutaj sklep. Monster Tracker. Ability to track the forest monster in chapter two. A, dobra, nie, nie, wolę sobie nie spoilerować. Wolę sobie nie spoilerować. Tutaj jest droga do chapteru pierwszego. I jest możliwość grania solo. Podoba mi się, że to jest łóżko szpitalne. Bardzo mi się to podoba. Jak coś, to przepraszam, że ja tak pokasłuję ogólnie, ale jestem dalej chory po tej ospie. Ogólnie takie, wiecie, powikłania mniej więcej, jeżeli mogę to tak powiedzieć, tak to uznać. Drawing Board Studios presents Elmira. Ciekawe, czy Elmira to jest po prostu nazwa jakiegoś potwora, czy nazwa jakiejś placówki. A, ja myślałem, że będzie jakaś cutscenka. Ciekawe. Gdzie są wszyscy? Powinienem pójść ich poszukać. Nie mogli przecież odejść za daleko.
Mhm. Czyli męczymy się. Okej. Mam podążyć za światłami. Najgorsze jest to, że dźwięki są strasznie głośne. Więc ja sobie je chyba ściszę. Nie. Nie, błagam. Ja już słyszę te dźwięki. No i co? Trafiliśmy do szpitala. Wygląda jak stary szpital. Muszą być w środku. No chyba ci coś boli. Oni by sami z siebie tam nie poszli. Objective, enter the hospital. Aha. I teraz pewnie coś... E, co się dzieje? Nie, zaraz jumpscare będzie. Cóż, zgaduję, że teraz nie ma drogi powrotu. Aha. Już... Już słyszałem gdzieś ten dźwięk. Objective. Search for your classmates. Które są ślady. Drogi pamiętniczku. Bus szkolny się zatrzymał, ponieważ nauczyciel zauważył dwójkę dzieci, które stały w mrożącym śniegu. Obawiam się, że popełniła błąd. Mają najdziwniejsze oczy, jakie w życiu widziałem. Były tak czarne jak noc. Mówiąc prawdę, jestem przerażony. Przerażona. Anna. A, dobra jest. Okej. A, ale super tekstury, ty! Ale dobra, nie oceniajmy. Chryste. Zamknij mordę. Muszę znaleźć sposób, aby to otworzyć. Wy chcecie mnie wystraszyć. Oni chcą mnie wystraszyć, jak chuj, mówię wam. Czy tutaj mogę przejść? Mogę. Ale... Odwróć się. Nic nie ma. I całe szczęście. Wiecie co? Coś czuję, że mi serduszko stanie przy tym. Lepsza latarka.
Pay to win, huh? Wyłącz to gówno. Wyjdę stąd na chwilę. A paling of the skin and darkening of the eyes observed, observed on the patient's zamazane of zamazane elementary school. The chief doctor has declared the case to be top secret. Parents have been told patient is deceased. My name was Elmira. Do not zamazane. O! Mogę otwierać szafki. Świetnie. Nic tutaj nie ma. A tutaj? Po prostu mogłem to tak otwierać. To nie jest takie trudne, Kuba. Łazienki są zawsze najgorsze. No i się nawet soundtrack zmienił. Nie mogę tego otworzyć? That's weird. Powinienem móc. No nie, znowu się soundtrack zmienił. No ty szmaciuro. Aha. Notatka. Those whose eyes have not yet turned dark. Tego się nie da otworzyć. Tego też. Przede wszystkim nie można tu skakać. Trzeba się wrócić. Jumpscare. Nie ma jumpscare'a? Dziwne. Jeszcze tylko do tych drzwi. Tutaj to już jest w ogóle ciemno. Weź klucz. Dobra, no całe szczęście się tego nie przestraszyłem aż tak. To musi być klucz, którego szukam. A mogę otworzyć szafki? A... A co? Wow! Dwa takie same klucze. Do jednego pomieszczenia. Ciekawe. O, tutaj też to mogę chyba otworzyć, nie? Nie, tego nie mogę akurat. Szkoda. Wiecie co, troszkę się pośpieszmy. Dzięki. To strona.
Muszę znaleźć sposób, aby przez to przejść. Czyli w skrócie muszę znaleźć deskę. Z tego, co tam pisało. Ale jeżeli tam wpadnę, to pewnie moje życie się zakończy. Mi się nie podoba ten wyraz. Mi się nie podoba ten wyraz twarzy. Mi się on okropnie nie podoba. Czy mogę stąd wyjść? Proszę? Nie mogę. Świetnie. Tego jeszcze nie widziałem. Jakim cudem jeszcze w tym miejscu nie byłem? O, jest! Chryste! Au! To bolało trochę. Śmieciu znowu się zmienił. Soundtrack. Przeczytaj. Drogi pamiętniczku. No, ten soundtrack <laughs> walony. Ściszcie to. Ósma siedem. Bus się zepsuł i... I dwie dzieci, dwa dzieci, pięć dzieci. Dwa dziecki wbiegły do lasu. Pani Smith powiedziała nam, abyśmy tu zostali, gdy ona pójdzie ich poszukać. dziewiętnasta osiemnaście. Ona dalej nie wróciła. Myślę, że musimy spróbować ją znaleźć. Mam nadzieję, że jest okej. dziewiętnasta trzydzieści cztery. Znaleźliśmy stary budynek z panią Smith. Wchodzimy do środka. Anna. A nie mogliście mi położyć tych desek wcześniej? Co, one wam się zepsuły od razu? Au. E, to nie było jeszcze takie straszne. Ale boję się, co się stanie, jak ten horror się rozkręci, no nie? O nie, o nie, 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 nie. Nie, robloxowe hitboxy mnie czasami przerażają, jak widzicie. O! E, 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 biegnę tam. Aha, wpadłem gdzieś? I gdzie ja teraz jestem? Ten, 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 ten. Proszę, poczekaj. A Jezu, ja myślałem, że to jest dialog. Ja myślałem, że to jest monolog bohatera. Lepsza latarka. Oczywiście trzeba za nią zapłacić, no jakże inaczej. Notatka.
Jeśli ich zobaczysz, uciekaj. Wow, nie domyśliłbym się! To przez nich tutaj jesteście. Tak, na pewno będę tam szedł. To są jakieś zdjęcia. Wiecie co? Wejdę tam. A chuj. Dobra, tego już na samym starcie wiem, że nie można otworzyć. A to jest stół operacyjny. Notatka. Portal jest jedyną drogą wyjścia. Podoba mi, podoba mi się, w jaki sposób to jest pisane. Jakby niektóre notatki są robione normalną czcionką pisaną, czyli ktoś musiał to pisać na tablecie graficznym, a niektóre notatki są robione po prostu najgorszą możliwą czcionką. No ta. Świeci się. Zamknięte. Those squares look like picture frames, but the pictures are missing. Maybe the... Czyli to jest pewnie związane z tym, co widzieliśmy na początku. To. Podoba mi się, jaką ikonkę ma to zdjęcie. Fuck it. I, I don't know. I don't know. To może być zły pomysł. I don't fucking know. Mallory. Nie, czy oni przetrzymywali dzieci? Wydaje mi się, że oni te dzieci przetrzymywali. Ja nawet nie kłamię, to... To jest po prostu dziwne. Te klatki chyba nie powinny tu być. Jako tako. Czy mogę to położyć jeszcze raz? Nie mogę. A mogę to wyrzucić? Mogę. Wow! Zaawansowane. Czy jest jeszcze tutaj jakieś zdjęcie? Możliwe, że tutaj będzie. Poszukamy sobie. Nie, dobra, chuj mi w dupę. Nie, to jest chamskie jak chuj. Ale to miałem cały czas przed nosem. Ja dosłownie tutaj ustałem, aby włączyć sobie film, ale to zdjęcie miałem tutaj. Wow! Bez gówna, Sherlocku. Dobra. Find and place the picture. Okej. Otwier... Nie, trzy ciała. Wolę to przeczytać, zanim tam wejdę. Drogi pamiętniczku. O nie, nie możemy jej znaleźć. Ale znaleźliśmy dwójkę dzieci. Nie wiem, co jest z nimi nie tak. Nie możemy znaleźć wyjścia. Lub pani Smith. Słyszę dziwne odgłosy. Musimy stąd wyjść. Jak najszybciej. Ty mnie zmuszasz, aby tam wejść, no nie? Ja mogę wejść na nich. Czy ten film zostanie zdjęty? Nie wiem.
O! E! E, e, tak my się nie bawimy. My się tak nie bawimy, proszę państwa. To też pewnie... Ty walony śmieciu. Tak się nie robi. To takie, takie małe elementy, ale takie straszne. No. A. Mhm. Dzięki, czyli prawdopodobnie to będzie labirynt. Portal. It looks like my only way out of here. I need to figure out how to activate it. Czyli w skrócie muszę znaleźć sposób, jak go uaktywnić. Notatka. Gdy tylko ją zobaczyłeś, wiedz, że jest już za późno. Jej, jej urocze zdjęcie. Nie mogę nic zrobić z portalem, ale... Co to jest za przejście? Mm, soundtrack się zmienił. E, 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 e. O nie. Coś czuję, że będziemy przed nią uciekać. Mam takie dziwne przeczucie. Ona jest blisko mnie? E, e! Tak się nie bawimy, droga koleżanko! Mm-mm. Czyli tym razem nie w tą stronę. Nie, ja nie chcę kupować żadnych Game Passów. Pierwsza. Coś czuję, że zanim znajdziemy wszystko, będziemy musieli dostać chociaż kilka jumpscarów, bo ona się wtedy resetuje. Ona tam jest. Czyli... Teraz już nie wiem, czy ja mam prosto na nią wbiec. Poszła sobie. Jaki to jest popierdolony labirynt. Dobra, wiecie co? Ja wam po prostu pominę tą część gameplayu, bo ona na sto procent będzie długa. Nareszcie. Wchodzimy do portalu.
To miejsce wygląda dziwnie podobnie. I wylądowaliśmy chyba w jakimś jej świecie. Wow! To było ciekawe. Trafiliśmy do jej świata teraz. Zagrałem w Elmira chapter pierwszy. <coughs> Zagrałeś w Elmirę. Czyli w skrócie po prostu przeszedłem chapter pierwszy, nie? A więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli filmik wam się oczywiście spodobał, to zostawcie lajka w górę, koniecznie skomentujcie ten film, wbijcie też do różne socjalki, linki będziecie mieli tutaj w opisie pod tym filmem. A ja tymczasem się żegnam, do zobaczenia i cześć do kolejnego chapteru.